Witajcie wszyscy w kolejnym filmie. Zobaczcie, pogoda typowo jesienna, dramatyczna, że tak powiem. Tak naprawdę przyjechaliśmy tutaj podrównać trochę dziury, ponieważ przyjechała tutaj pani do odbioru buraka, powiedziała, że trzeba coś z tym zrobić. Przywieźliśmy tutaj gruzu, ale ja uważam osobiście, że jest jeszcze gorzej niż było. Dzisiaj jest piątek, a w niedzielę jest odbiór buraka, a tutaj zobaczcie, pada deszcz ze śniegiem. Dramatyczna pogoda, miało w ogóle tak nie być. A jeszcze w przyszłym tygodniu w mróz mam siać pszenicę, więc nie wiem co to będzie, ale jest źle. Zaraz wam pokażę, jak to tam wygląda bliżej. Nawet wam nie zdążyłem pokazać, jak żeśmy to zrobili, bo tak zaczęło sypać tym śniegiem, takie krupy. A teraz, o, jak widzicie, jest desant. Rajd Paryż-Dakar. Jak się zatrzymam, to będzie koniec. Także muszę gnać przed siebie. Bo jak mnie gdzieś tutaj ściągnie mnie tutaj gdzieś, to zostanę tutaj na wieki. Dobra, dokończymy ten film z odbioru buraków, o ile będzie możliwy tutaj na tych polach. Tam na drugiej wiosce to będzie możliwy bez żadnego problemu. A tutaj to może być różnie. Przyjechaliśmy siać pszenicę o zimą. Śniegu, jak widać, mało nie jest, ale nie ma dramatu. Co myśmy takiego dobrego tutaj narobili? Czy będziemy tu siać pszenicę? Nie, trochę ściema z tym siewem pszenicy, aczkolwiek jeszcze pszenicę do siewu mam. Ale no jest trochę za dużo śniegu, bo gdyby tego śniegu była taka warstwa do 5 cm, bez problemu by to szło. Natomiast no jest teraz trochę tego śniegu za dużo.
I po prostu te koła ograniczające to pchają. My tutaj bawimy się teraz po prostu w usługi odśnieżania, bo to jest kolejny, słuchajcie, część, to jest, słuchajcie, kolejna część dramatu, jeżeli chodzi o odbiór buraka. Ten odbiór miał być już naprawdę dawno temu, co chwila tylko jest przekładany. Teraz dowiedzieliśmy się, że jeżeli chcemy, aby nam te buraki odebrali w tym tygodniu, to musimy troszeczkę rozjeździć ten śnieg. Żadnego innego pomysłu nie mamy, jak to, że Horizon ma z tyłu bardzo szerokie opony, <laughs> Fendt w miarę też. No i co? No i wzięliśmy, powiem wam tutaj, o, zrobiliśmy taki plac dla zawracania buraków. No to jest po prostu, no rewelacja, nie? I tego śniegu tutaj nie ma tak za dużo. Ziemia pod spodem jest delikatnie przymarznięta, ale niezbyt mocno. No i zrobiliśmy taki plac manewrowy, bo tutaj jest duża pryzma. I tyle. I teraz niech to trochę mrozek chyci, aczkolwiek ja szczerze powiem wam, uważam, że nie wiem, czy to nie jest gorzej. Nie wiem, czy to nie jest gorzej. Kamień! Kamień! Nie wiem, czy to nie będzie gorzej, jakby to teraz przymarzło, bo się zrobi tutaj lodowisko. No ale słuchajcie, robimy tak, jak chcą. Robimy tak, jak każą. Chcieli mieć trochę ujeżdżone, to będą mieć. I słuchajcie, bez przedniego napędu sobie traktor radzi normalnie, bez najmniejszego kłopotu. Nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Ten śnieg jest na tyle fajny, że ja uważam, że ciężarówki by sobie same tutaj przejechały na pusto, tylko będzie trzeba je oczywiście podciągać i to wtedy będzie dobrze. Najtrudniejsza, najgorsza sytuacja występuje właśnie tutaj na tym polu, więc robimy to tutaj, bo tu jest, nie wiem, ze 350 ton może będzie. 300 to na pewno. No i tam kawałek dalej jest, nie wiem, ze 100 z hakiem. No zobaczcie, o, pod spodem nie jest to zbytnio zamrożone. No ale na przykład na drodze tutaj, no to zobaczcie, no to tego śniegu nie ma zbyt wiele, nie? Także są miejsca, gdzie tego śniegu jest więcej, a są miejsca, gdzie tego śniegu jest mniej. Ale ja uważam, że ciężarówki same by sobie to zrobiły. Że to my bez potrzeby my tutaj teraz jeździmy w tej. Dobra, idę tam do środka do niego i działamy dalej.
No i się uwalcowało. I jakoś to będzie. Elegancko. Elegancko. Także przygody niesamowite. Ja ogólnie mam takiego jakiegoś, można powiedzieć, małego pecha z tym, że zawsze jak mam coś robić, to pogoda mi naprawdę psuje plany i to zdrowo mi psuje plany, bo raz z siewem od 2 lat, jak sieję po klientach, to zawsze pogoda mi przeszkadza. <laughs> Zawsze tam, gdzie pojadę, zaczyna padać deszcz. Potem, no widzicie, no przy burakach, przy kopaniu chociaż nie można było absolutnie narzekać, pogoda była rewelacyjna do kopania, ale jak już przyszedł moment zbioru, no to sami jak możecie zobaczyć, no nie udało nam się to teraz i teraz robimy takie jakieś dziwne akcje. Ale jest jak jest, nie ma co narzekać. Trzeba działać. Coś z tego będzie na pewno. Trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia.